Strzała, Tulo, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Kolba TV. Temat odcinka wskazuje, że będzie on dedykowany raczej dla osób początkujących, ale powiem Wam, że i zaawansowani strzelcy też powinni odświeżyć sobie informacje, ponieważ zagadnienie jest bardzo, bardzo ważne. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale każdy strzelec, czy to wiatrówkowy, czy czarnoprochowy lub każdego innego sprzętu, który strzela, niejako staje się z automatu instruktorem strzeleckim, takim mentorem w momencie, kiedy bierze pod swoje skrzydła osoby, z którymi będzie strzelał. Osoby, które nigdy nie strzelały i pierwszy raz mają wiatrówkę czy też czarnoprochowca w ręku. Staje się ich takim instruktorem i na nim ciąży jakby taki obowiązek przekazania im wszystkich informacji dotyczących strzelania, celnego strzelania, ale co ważniejsze, użytkowania tego typu sprzętu lub tego typu sprzętu była przyjemna, ale przede wszystkim bezpieczna. Bardzo mi zależy, żebyście każdą broń traktowali z należytą powagą. Nie ma znaczenia, że jest to broń bez pozwolenia, na przykład wiatrówka do 17 dżuli, czy też taki rewolwer czarnoprochowy, czy też nawet broń pneumatyczna powyżej 17 dżuli. Ona też jest bez pozwolenia, wystarczy ją jedynie zarejestrować. Najgorsze, co możemy zrobić, to zlekceważyć pod względem bezpieczeństwa tego typu konstrukcje, tylko dlatego, że nie są objęte taką samą procedurą jak współczesna broń palna. Zapraszamy do oglądania. Zapewne znacie taką zasadę. Traktuj każdą broń, jakby była załadowana. No i przykładowo, gdzieś tam kolega strzela sobie z wiatrówki, ona jest odłożona, ty podchodzisz, on mówi spoko, wiatrówka jest pusta, także nie masz się co obawiać. No i jeśli mu zawierzysz, to okej, możesz robić jakieś takie dziwne ruchy z tą wiatrówką, lufę kierować w nieodpowiednim kierunku, natomiast najlepiej jeszcze raz sprawdzić, czy aby na pewno ta wiatrówka jest załadowana. Jeśli to jest sprężynówka, no to łamiemy tą lufę, czy naciągamy jeszcze raz dźwignię, sprawdzamy, czy tam nie ma śruta. Natomiast jeśli to jest wiatrówka PCP, to nie zawsze możemy to sprawdzić, dlatego tym bardziej powinniśmy uważać. Dokładnie taka sama zasada obowiązuje w przypadku broni palnej. Mówią o tym wszyscy instruktorzy. Nawet jak widzisz pistolet, rewolwer, który ktoś mówi, że jest czysty, pusty, to pierwsze co robisz, to po prostu musisz to sprawdzić sam. Dopiero wtedy masz pewność, że faktycznie on jest pusty. Druga bardzo istotna kwestia, taka zasada jest taka, że nigdy nie kierujemy lufy w kierunku ludzi, zwierząt. Nawet jeśli wiemy, że ta wiatrówka czy też rewolwer czarnoprochowy jest pusty, to absolutnie tego nie robimy. Nie celujemy w nic, w co nie chcemy trafić. Kierujemy w kulochwyt, tarcze, jakieś tam puszki, które sobie rozstawiliśmy, oczywiście. Natomiast nic poza tym. I to wydaje się oczywiste, ale czasem te reguły są łamane. Zaraz Wam powiem, o co chodzi. Powiedzmy, że strzelacie sobie w gronie rodziny, znajomych. Tam jest oczywiście tarcza, tutaj jest linia, to jest bardzo istotne, jest linia. I teraz bardzo ważne, nikt nie może znajdować się na linii i przed linią strzału. Wszyscy muszą znajdować się za linią strzału. Mogą się znajdować po prostu tak wzdłuż tej linii, ale najważniejsze, żeby nie wychodzić poza, można powiedzieć, ten obrys lufy. Już nawet nie mówię, że naprzeciwko lufy, bo to jest wiadomo. Jest taka sytuacja, wiatrówka jest czysta, będzie mi widać. Chodzi o to, że jeśli sobie strzelacie, jesteście w rzędzie, to nie może być takiej sytuacji, że ktoś sobie po prostu tutaj będzie stał a tutaj osoba będzie strzelała. To jest niedopuszczalne. Wszyscy znajdują się za tą linią. Możecie powiedzieć, no oczywiście to wszystko są jasne sytuacje, ale bardzo często one są łamane, te zasady są łamane. W jaki sposób? Na przykład podczas ładowania. Ładujemy wiatrówkę, czy to będzie sprężynówka, czy też PCP, to wtedy właśnie często zdarza się, że ta lufa wędruje w różnym kierunku poza strefę właśnie kulochwytu. Te kąty, ten kąt jest łamany i na to trzeba zwrócić uwagę. Zawsze w momencie, kiedy łamiemy sprężynówkę, to zawsze robimy to w ten sposób, żeby ta lufa była skierowana w tą stronę. Tak samo PCP. Jeśli odkładamy wiatrówkę czy czarnoprochowca na stolik, to zawsze staramy się, żeby też lufą był skierowany w kierunku tarczy. Tak samo wiatrówka. I jeszcze jedno zalecenie. W momencie, kiedy będziemy zmieniać na przykład tarczę, czy też jakieś tam cele ustawiać, to jest nasza wiatrówka, to my wydajemy niejako komendy. Odkładamy oczywiście wiatrówkę rozładowaną i informujemy, żeby na czas, kiedy my będziemy zmieniać tą tarczę, nikt nie dotykał wiatrówki. Tego typu zasady stosuje się też na strzelnicach, gdzie strzela się z broni palnej, więc bardzo dobry nawyk. Nikt, kto aktualnie nie strzela, nie musi tej wiatrówki dotykać. W momencie, kiedy przyjdziemy sobie, zmienimy tarczę, przyjdziemy, dopiero wtedy znowu bierzemy wiatrówkę. Tutaj jeszcze zahaczę o jeden temat noszenia i przenoszenia wiatrówki. No wiadomo, najlepiej przenosić czy też czarnoprochowca w jakiejś walizce, czy wiatrówkę w pokrowcu, też w walizce, różnie, różnie to jest. Natomiast jeśli przenosimy ją w krótkiej odległości, najlepiej to robić lufą skierowaną ku dołowi albo w górę. Z kolei, jeśli prowadzimy strzelanie ze znajomymi, to nie każdy potrafi taką wiatrówkę obsłużyć, naładować i tak dalej. To jest zrozumiałe. Niektóre osoby będą trochę za słabe, żeby taką wiatrówkę naciągnąć, więc my musimy to zrobić za nich. Więc jak to robimy? Naciągamy, wkładamy śrut, zabezpieczamy, jeśli jest bezpiecznik i wtedy podajemy wiatrówkę, ale też z lufą skierowaną cały czas w kierunku tarczy. Przechodzimy do trzeciej zasady, bardzo, bardzo istotnej. Palec na spuście. Kiedy kładziemy ten palec na spuście? Wtedy, kiedy jesteśmy złożeni do strzału, wstępnie mamy zgrane przyrządy celownicze, dopiero wtedy palec wędruje do kabłąka i na spust. Tylko i wyłącznie wtedy. Taka prosta zasada, a gdyby była przestrzegana, to praktycznie do zera można zredukować wszystkie wypadki z bronią. A dlaczego? No ponieważ ten palec jest naszym ostatnim bezpiecznikiem. Warto to zapamiętać. A jak to często wygląda? Oczywiście nieprawidłowo. No wygląda to w ten sposób, że osoby, które chwytają broń, od razu robią to w ten sposób, że w momencie, kiedy chwytają, od razu wkładają palec do kabłąka i no siłą rzeczy, nawet jakby nie chciały, to często pociągają już za spust. A powinno to wyglądać w ten sposób, że palec ląduje sobie nad kabłąkiem, spoczywa sobie tutaj i w momencie, kiedy jesteśmy już złożeni do strzału, przechodzimy, wkładamy palec do kabłąka i kładziemy na język spustowy. Jeśli jest to broń długa, no to palec wędruje wzdłuż osady. Natomiast jeśli pistolet, no to wzdłuż szkieletu.
Proste. Nie wiem, czy znacie, jest takie powiedzenie: broń raz w roku strzela sama. Czy jest prawdziwe? No oczywiście, że nie. Żadna broń sama nie strzela. Zawsze ktoś pociąga za spust. Przechodzimy do czwartej zasady bezpieczeństwa. I jak to jest, słuchajcie? Strzelamy sobie tak, organizujemy sobie naszą strzelnicę podwórkową. Ustawiamy puszki, butelki, no nieważne, strzelamy do czego chcemy, kulochwyt i tak dalej, no i strzelamy. A czy zastanawiamy się, co znajduje się poza tym kulochwytem? I tutaj właśnie dochodzimy do tej czwartej zasady. Poznaj dokładnie miejsce, w którym masz zamiar strzelać, a szczególnie to, co znajduje się za kulochwytem, za celami. Często jest na przykład tak, że strzelamy na podwórku, ustawiamy właśnie te cele, a za nimi jest siatka, która graniczy z podwórkiem naszego sąsiada. No i co się dzieje? Wiatrówka do 17 dżuli, no to przecież ona ma zasięg dużo większy niż na przykład tam 10 czy 15 metrów, więc nawet jeśli taki śrut trafi jakąś tam puszkę, to poleci sobie dalej. No i wtedy może zrobić krzywdę. Więc trzeba się upewnić, że mamy ten nasz kulochwyt bezpieczny, że na przykład za tym znajduje się na przykład jakaś ściana betonowa, ceglana, cokolwiek, co pozwoli, żeby ten śrut zatrzymać. Trochę inaczej jest w przypadku, gdy strzelamy na przykład w lesie, tak jak tutaj, ponieważ z wiatrówki do 17 dżuli możemy strzelać no, tak naprawdę gdzie chcemy. Tutaj też musimy się upewnić, że za tym naszym kulochwytem nie ma niczego, co moglibyśmy trafić, czego nie chcielibyśmy trafić. Jeśli chodzi o czarnoprochowce, które też są bez pozwolenia, prawda? Od 18 roku życia możemy sobie taki rewolwer kupić, no to tutaj jest sprawa prosta. Z tego typu sprzętu strzelamy tylko i wyłącznie na strzelnicy atestowanej, nigdzie indziej. I to są takie cztery fundamentalne zasady bezpieczeństwa. W polskiej nomenklaturze strzeleckiej mówimy na to BLOS, czyli broń, otoczenie, lufa i spust. Dokładnie tego samego typu zasady bezpieczeństwa obowiązują praktycznie w każdym kraju. I jak widzicie, to samo dotyczy się wiatrówek czy też czarnoprochowców. W przypadku wiatrówek jest to tym bardziej istotne, ponieważ to otoczenie, jeśli mówimy o otoczeniu, strzelając z broni palnej centralnego zapłonu, no to to otoczenie teoretycznie, jak jesteśmy na strzelnicy, jest nam znane. Mamy kulochwyt, mamy jakiś tam wał, no i powiedzmy, że raczej nic tam się nie stanie. No, zależy też od strzelnic. Natomiast w przypadku wiatrówek ma to tym bardziej znaczenie, ponieważ strzelamy w różnych miejscach, no i też różne sytuacje mogą się wydarzyć. Te fundamentalne zasady bezpieczeństwa myślę, że mamy omówione, ale chciałbym z Wami się podzielić też kilkoma poradami, które też tyczą się bezpieczeństwa. Pierwsza rzecz to okulary, okulary strzeleckie. I słuchajcie, o ile wiadomo, że na strzelnicy, jeśli strzelamy z broni palnej czarnoprochowca, to one są wymagane, konieczne. Jeśli strzelamy z wiatrówki, która strzela śrutem typu Diabolo, wiadomo, ten śrut się odkształca, raczej nie rykoszetuje, ale warto tego typu okulary mieć. Inaczej wygląda kwestia, jak używamy wiatrówek, które strzelają Śrutami typu BB, tymi stalowymi. One bardzo często rykoszetują, ponieważ nie oddają energii, tylko odbijają się i wracają. No w tym wypadku okulary są wymagane. Jeśli strzelacie ze sprężynówek, czyli wiatrówek sprężynowych, które posiadają czy to naciąg boczny, dolny, czy też są klasycznie łamane, no to warto by było przyswoić sobie taką zasadę, że zawsze jak ładujemy śrut, to trzymamy tą lufę czy też dźwignię. Czyli naciągamy, jedną ręką trzymamy, a drugą ręką wkładamy śrut. Dlaczego? Ponieważ zdarzały się sytuacje, że w tanich wiatrówkach tych z dolnym naciągiem puszczały zaczepy, co powodowało, że w momencie, kiedy wkładaliśmy śrut przez to gniazdo, zaczep pękał, no i oczywiście była kontuzja palców. Kontuzja palców to tak delikatnie mówiąc, bo naprawdę sytuacje były różne. Więc warto przyswoić sobie ten nawyk, żeby trzymając jedną ręką lufę, czy też dźwignię, a drugą wkładać śrut. Słuchajcie, nie modyfikujcie swoich wiatrówek, szczególnie spustów, jeśli się na tym nie znacie, ponieważ często dochodzi do takiej sytuacji, że spust jest tak lekko ustawiony, praktycznie na dotknięcie, że byle puknięcie o kolbę spowoduje wystrzał. I też takie sytuacje się zdarzały. Niebezpieczne. Natomiast co się tyczy broni czarnoprochowej, to tutaj zasada jest taka, żeby kapiszony ładować na samym końcu i to w momencie, kiedy jesteśmy już na pozycji strzeleckiej, lufa jest skierowana w kierunku celu i dopiero wtedy ładujemy te kapiszony, żeby nie było tak, że kapiszony ładujemy razem ze wszystkim, na przykład na prasce. Nie, bębenek jest załadowany, podchodzimy do stanowiska strzeleckiego i dopiero wtedy wkładamy kapiszony. Na dzisiaj ode mnie to będzie tyle. Zasady teoretycznie znane każdemu strzelcowi, ale warto to przypominać co jakiś czas, bo to jest tak jak z pierwszą pomocą. Robimy pierwszą pomoc, uczymy się tej pierwszej pomocy i potem za jakiś czas zapominamy. Więc warto sobie takie informacje odświeżać. A szczególnie w tym kontekście, że uczymy jakieś osoby, wiadomo, teraz będzie zaraz ciepło, będziemy strzelać, wyciągniemy nasz sprzęt, ktoś może się dołączy do strzelania i wtedy, tak jak Wam powiedziałem, warto uczyć tych prawidłowych nawyków takiego młodego adepta sztuki strzeleckiej, żeby od razu przyswajał już prawidłowe, wiecie, zachowania. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie do końca i do następnego odcinka. Cześć!